Jacob standing tall in front of Default, and now he's got the bomb in his hands. Gokushima needs to answer back, and that's some of the talent we know he has.
W historii CS-a mieliśmy różne przypadki oszustw, począwszy od cheaterów pokroju Kelly'ego czy Forsakena, aż po ustawianie meczów przez m.in. iBuyPower. W teorii cheaterów na profesjonalnej scenie ścigają zarówno Valve, Faceit, jak i wielu innych organizatorów turniejów. W przypadku nielegalnych oprogramowań ludzkie oko i skuteczny anty-cheat potrafią z łatwością z takim delikwentem się rozprawić. Niestety wielu oszustw nie da się sprawdzić za pomocą programu, a i zmysły człowieka też potrafią zawieść. Pewien młody gracz chciał ten fakt wykorzystać. Skuszony chęcią dużego i szybkiego zarobku postawił na szali całą karierę i nie zważał na konsekwencje swojej decyzji. Erkan Baginanow, znany jako Gokushima, to 24-letni gracz, który do niedawna uchodził za spory talent. Chłopak swoją profesjonalną karierę zaczynał w 2021 roku. Jednak swoje pierwsze kroki stawiał w mało znanych i niewiele znaczących drużynach na światowej scenie. Hotu czy Wu-Tang to nazwy, które niemal każdemu fanowi CS-a niewiele mówią. Nie ma się co dziwić. Aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że w zespole Wu-Tang Gokushima miał okazję grać wspólnie chociażby z Lekro, który swego czasu był uważany za bardzo skillowego gracza, co zresztą wielokrotnie wtedy potwierdzał. 31-latek na swoim koncie ma występy w takich formacjach jak Godsent, Fnatic czy NIP. Poza Szwedem grał tam także Shane, młody Polak, który uchodził za duży talent. W przeszłości miał okazję bronić barw m.in. Izako Boars oraz MOUZ NXT, a do niedawna reprezentował Copenhagen Wolves, a dzisiaj jest częścią Phantom Esports, projektu, za który odpowiada m.in. Hyper. Gokushima dzięki dobrej grze w tych drużynach był w stanie się wypromować na szersze wody. W przeszłości był monitorowany przez wiele organizacji i gdy jeszcze był zawodnikiem Hotu, to interesowało się nim Fnatic. Legendarna organizacja rozpatrywała go jako istotnego zawodnika w swojej nowej układance. Finalnie jednak nie zdecydowali się na Erkana. Obrali oni wówczas zupełnie inną drogę i postawili na francuskiego zawodnika Afro, który to przejął rolę AWP-ra w drużynie. Nawet jeśli Fnatic to już nie ten sam zespół co w przeszłości, to jednak mówimy o graczu, który zwracał na siebie uwagę i widziano w nim spory potencjał. Oczywiście na pewno nie na skalę Donka czy Monesiego, ale w odniesieniu do jego umiejętności pojawiało się sporo zachwytów i można było się spodziewać, że prędzej czy później znajdzie sobie ciekawą drużynę. Finalnie o angaż utalentowanego Gokushimy postarał się inny team. 31 października 2023 roku młody gracz dołączył do Force. Jest to znana organizacja, która w CS-ie zadebiutowała w 2017 roku. Co prawda to już nie był ten sam zespół, który jeszcze w 2023 roku walczył na Majorze w Paryżu o awans do fazy legend. Niemniej to wciąż był rozpoznawalny team na arenie międzynarodowej. Force to dla Gokushimy była duża szansa, by pokazać się światu i rozwijać swoją karierę, licząc w przyszłości na transfer do jeszcze lepszej drużyny. W końcu oczekiwania wobec tej ekipy nie były wygórowane. Dostatecznie wysokie, by nie paraliżowały zawodników, a dawały bodziec do rozwoju swoich umiejętności, tak aby znów marzyć o rywalizacji z topowymi drużynami na świecie. Erkan jako AWP radził sobie całkiem nieźle. Co prawda jego forma bywała czasem niestabilna, przeplatał bardzo dobre mecze tymi słabszymi, ale wciąż całościowo prezentował po prostu solidny i obiecujący poziom. Może jego rating w barwach Force nie powala na kolana, ale jednak w wielu akcjach potrafił pokazać klasę i widać było, że łatka talentu nie była przypadkiem. Wydawało się, że cała kariera przed nim i dzięki ciężkiej pracy oraz regularnemu treningowi będzie mógł wspiąć się jeszcze wyżej i scena Tier 1 będzie realnym celem w najbliższej przyszłości. Jednak na jaw wyszły pewne skandaliczne i szokujące informacje, które wszystko zmieniły. 27 marca 2024 roku Gokushima rozegrał swój ostatni mecz w barwach Force, w dodatku przegrany z bułgarskim zespołem 500, a 2 kwietnia tego samego roku niemal cała drużyna została przeniesiona na ławkę rezerwowych, za wyjątkiem Resulta, który przeniósł się do Aurory. Co prawda chwilę później część składu została przywrócona i uzupełniona zmiennikami, w tym m.in. Smują, z uwagi na grę w rozgrywkach ESL Pro League sezon 19. Niestety ekipa Force ze stand-inami w składzie nie zawojowała tych rozgrywek i zajęła miejsce od 21 do 28 na 32 drużyny. Ten turniej okazał się także ostatnim dla tej organizacji i 3 czerwca 2024 roku nastąpiło oficjalne zakończenie projektu esportowego Force. Mimo tego, że w swoim składzie mieli ciekawe niki, chociażby Tnir, który przecież dzisiaj gra dla Heroic i jest najlepszym zawodnikiem tej drużyny i zapewne niebawem czeka go wielki transfer, to jednak tamten zespół Force nie był w stanie nawiązać do swoich dawnych sukcesów i doszło do całkowitej rozsypki. Ławka Force to nie była jedyna zła informacja dla Gokushimy. 11 kwietnia 2024 roku ESIC opublikowała oświadczenie w sprawie młodego zawodnika, w którym to podała przewinienia Erkana, zaznaczając, że ten dopuścił się ustawiania oraz obstawiania meczów, w których sam uczestniczył. To była wstrząsająca informacja dla esportu. Bądź co bądź, mówimy o graczu znanej formacji, któremu w dodatku przypisywało się łatkę talentu. W oświadczeniu, które wydało ESIC, dowiedzieliśmy się, że kara została nałożona już 27 marca 2024 roku i miała trwać do 26 Marca 2026 roku. W związku z tym mówimy o dwuletnim banie na rozgrywanie najważniejszych turniejów. Warto też dodać, że dopiero 11 kwietnia 2025 roku zawodnik został ukarany na Faceicie, co w tej chwili całkowicie wykluczyło Gokushimę z rywalizacji z najlepszymi graczami świata. Oczywiście w teorii nadal może brać udział w rozgrywkach, które nie są w ESIC, niemniej wielkiego pola manewru nie ma. Dodatkowo w związku z tymi wydarzeniami jego reputacja całkowicie upadła i zapewne niewielu jest w stanie w tym momencie mu zaufać. Są to niewątpliwie dotkliwe bany dla gracza, które mocno ograniczają jego rozwój. Ale jednak warto zastanowić się, czy mimo wszystko Gokushima nie został potraktowany zbyt łagodnie? Według Overdrive'a chłopak uczestniczył w procesie ustawiania aż 80 meczów. Jest to nieprawdopodobna liczba i pokazuje ogromną skalę przewinień. Oczywiście w przypadku e-sportu zawodnicy rozgrywają swoje spotkania ze znacznie większą częstotliwością niżeli w tradycyjnym sporcie, więc łatwiej jest ustawić większą ilość meczów w krótkim czasie. Natomiast to absolutnie nie jest żadna okoliczność łagodząca i jasno pokazuje cel i intencje Gokushimy. Niestety ESIC nie podała do informacji publicznej, o które spotkania chodzi. W związku z tym fani mogą się tylko zastanawiać, w jakich rozgrywkach były gracz Force dopuszczał się takich czynów. Co więcej, Overdrive wspomniał również o kwotach, jakie chłopak mógł zarobić w tym procederze. Według niego Erkan zyskał nawet 300, jak nie 400 tysięcy dolarów. Absurdalna kwota jak na gracza tego kalibru, a być może zarobił jeszcze więcej. Owszem, topowi sportowcy wygrywają wielkie turnieje i zgarniają przy tym spore kwoty, a do tego mają podpisane lukratywne kontrakty, które zapewniają im spokojne życie. Niemniej w przypadku Gokushimy mówimy o chłopaku, który przecież nie był na tym najwyższym poziomie i to, co zarobił na ustawianiu meczów, zmieniło jego egzystencję o 180 stopni. Są to pieniądze, na które wielu przeciętnych ludzi musi pracować całe swoje życie, a były zawodnik Force poprzez oszustwo znacząco się wzbogacił. I poza paroma krótkimi banami oraz ławką rezerwowych w drużynie nie odczuł większych konsekwencji swojego czynu. Sam fakt, że przecież jeszcze do niedawna mógł rozgrywać Faceity i ciągle być w rytmie meczowym, szlifując swoje umiejętności, był czymś skandalicznym. Gokushima był świadom tego, co robi i z własnej woli postanowił oszukać wszystkich i dorobić się pokaźnego majątku. Poza tym trzeba pamiętać, że w przeszłości były podobne przypadki. Mowa tutaj oczywiście o drużynie iBuyPower. Wszyscy pamiętamy, jak głośna to była afera. Kary nałożone na Swaga, Dazeda, Steela i AZK-a były bezwzględne i chociaż dzisiaj już teoretycznie dobiegły końca, to ich kariery zostały bezpowrotnie zaprzepaszczone przez tamten czyn. A Gokushima? No właśnie, tylko dwuletni ban. W tym wszystkim najgorsze jest też to, że jego oszustwo mogło mu się nawet po prostu opłacać, co jest wręcz kompletnym absurdem i pokazuje, z jak niebezpiecznym przypadkiem mamy do czynienia. Jasne, uznawano go za niezwykle utalentowanego zawodnika i wszystko ciągle było przed nim.
Patrząc na to z perspektywy długofalowej, jego czyn nie należał do zbyt mądrych, gdyż nie ulega wątpliwościom, że choć sporo zarobił, to zapewne zaprzepaścił sobie szansę na jeszcze większy zarobek w przyszłości. Jednak istnieje też inna perspektywa. Owszem, mógł być na radarze dużych organizacji, ale raz, że Fnatic, które wykazywało największe zainteresowanie, jest w tej chwili absolutnie tragicznym zespołem, a dwa, że jego kariera wcale nie musiała pójść do przodu i w takim wypadku miałby małe szanse, żeby aż tyle zarobić. W końcu wybicie się na ten najwyższy poziom jest niezwykle trudnym zadaniem i dla wielu nawet nieosiągalnym. Koniec końców tylko najlepsi są w stanie się tam utrzymać. Gokushima na pewno miał te wszystkie scenariusze w głowie. Może uznał, że pieniądze, które zarobi na oszustwie, mu wystarczą? A może wierzył, że nikt nigdy go nie przyłapie? Lub liczył, bądź nawet nadal liczy, że po odbyciu kary uda mu się wrócić do gry w jakiejś poważnej drużynie? Nie da się ukryć, że chłopak potrafi grać, ale to, czego się dopuścił, w oczach wielu całkowicie go wykreśla jako potencjalne wzmocnienie jakiegokolwiek sensownego teamu. Sytuacje takie jak ta są dość skomplikowane, gdyż pokazują, że chłodna kalkulacja, kombinatorstwo i oszustwo mogą się w życiu opłacać. Dodatkowo jakby się tak nad tym wszystkim zastanowić, to możliwe, że przypadków jak ten jest wiele. Łatwe i szybkie pieniądze za ustawianie meczów, które śledzi tylko garstka widzów, stają się zapewne dość kuszącą opcją dla części graczy. Zwłaszcza że potencjalne kary są relatywnie niskie i zanim w ogóle oszustwo zostanie wykryte, na pewno sporo da się zarobić. Wszyscy mamy świadomość, że nie tak to powinno wyglądać i cheaterzy oraz oszuści nie mogą być częścią Counter-Strike'a. Niemniej działanie na własną szkodę to jedno, a tworzenie złej opinii o całej scenie to coś zupełnie innego, czego nikt nie może akceptować, począwszy od kibiców, przez ekspertów, aż po organizatorów rozgrywek. W takich okolicznościach nie ma możliwości, aby kary były tak łagodne. Krótkie bany niestety, ale niewiele zmienią i w niczym nie pomogą. Gokushima za rok o tej porze będzie mógł już spokojnie sobie grać i zapomnieć, że kiedykolwiek był za coś ukarany. Drogi widzu, dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Pamiętaj o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Twoje wsparcie jest nieocenione w rozwoju tego kanału. Koniecznie napisz w komentarzu, co myślisz o Gokushimie i zawodnikach, którzy cheatują i oszukują na profesjonalnej scenie.